Teraz przeszedłbym do trochę innego warzywa, więc niedawno Andrew Tate, znana postać w internecie, opowiadał, że je tam kilka cebul dziennie i dzięki temu ma bardzo wysoki testosteron. Potem <laughs> dużo się o tym mówiło w internecie. Jak to jest z cebulą a poziomem testosteronu?
To wiesz, no, jak o tych warzywach rozmawiamy, to no tak, no, cebula jest warzywem, które ma na pewno wiele korzystnych właściwości zdrowotnych, ale wciąż jej taki bezpośredni wpływ na poziom testosteronu nie został jednoznacznie potwierdzony w badaniach klinicznych. Jest piśmiennictwo naukowe, które sugeruje, że dieta ogólnie ma pewien wpływ na poziom testosteronu, prawda? Dostarczanie chociażby surowców do produkcji tego poziomu testosteronu, albo jeszcze inaczej, deficyt kaloryczny i skrajne diety odchudzające prowadzą do spadku wartości testosteronu. Jednak nie ma takich wystarczających informacji, które wskazywałyby, że okej, cebula bezpośrednio wpływa na ten poziom testosteronu. Istnieją takie przesłanki u szczurów, że ekstrakt z cebuli, bo takie badanie widziałem, że ekstrakt z cebuli wpływa pozytywnie na wzrost poziomu testosteronu właśnie u szczurów, no bo ona zawiera pewne związki fitochemiczne, takie jak na przykład flawonoidy czy siarczki organiczne, które mają potencjalne korzyści zdrowotne, działają też przeciwzapalnie i przeciwutleniająco, więc takie niektóre badania in vitro, czyli na komórkach tak jakby z zewnątrz organizmu, spoza organizmu, sugerują, że te bioaktywne składniki cebuli mogą mieć pozytywny wpływ na produkcję testosteronu, ale potrzeba więcej badań, aby to potwierdzić i sprawdzić, dlaczego tak się dzieje. Czy to jest właśnie przez ten potencjał przeciwutleniający, antyoksydacyjny, czy jakiś przeciwzapalny, który znosi stany zapalne i tym samym pozwala testosteronowi na jego produkcję. Wymaga to rzeczywiście sprawdzenia, dalszych badań. Jakiś tam związek może być, natomiast znowuż trzeba zadbać całościowo o dietę, redukować stany zapalne i to na pewno przyniesie realny wynik.
I tu znowu nachodzi mnie myśl, że może tu działać mindset, to w co wierzysz. I tak jesz tą surową cebulę, nie jest ona wcale smaczna, ale jesz ją, żeby zadbać o zdrowie i się czujesz taki jakiś lepszy, można powiedzieć. Więc tu znowu wchodzi ta kwestia wierzeń i jest taka możliwość.
No, otóż to ostatnio nawet gdzieś tam rozmawiałem z Damianem Parolem, też świetny dietetyk, mimo że w wielu rzeczach się nie zgadzamy i mamy inne podejście, niemniej jednak rozmawialiśmy sobie tak bardzo krótko o temacie placebo i jego istotnym wpływie. Jeżeli coś działa, a nie jest potwierdzone badaniami, to znaczy, że źle i nie powinniśmy tego stosować, skoro to działa, no bo z jednej strony jest to podejście naukowe, evidence-based medicine i tylko bazujemy na badaniach, to zostało potwierdzone i to stosujemy, a z drugiej strony jest ten taki <laughs> bro science, jak już powiedziałeś dzisiaj, Jeśli coś działa, jeśli jestem przekonany, że to działa i to realnie jesteśmy w stanie zobaczyć chociażby w wynikach badań, no czy znaczy, że musimy to odstawić, skoro nie ma na to badań klinicznych?
Tak, to jest pytanie. To był tylko przedsmak, a cała rozmowa już dostępna od piątku na moim drugim kanale podcastowym. Link w opisie. Jeżeli dotarłeś do końca, to zostaw w komentarzu taką oto emotkę małpki. Pokazuje mi ona, że nie jesteś botem, a prawdziwym homo sapiens. A w dodatku wspierasz cały projekt oraz moje morale. Zostaw jeszcze łapkę w górę oraz subskrypcję, aby być na bieżąco i widzimy się w piątek. A teraz czas na autopromocję. Część z Was może nie wiedzieć, ale napisałem własną książkę. Jeżeli interesujesz się rozwojem osobistym lub jesteś na początku swojej drogi w tym temacie, to ta pozycja jest dla Ciebie. Z pomocą Progressus Dux skrócisz sobie drogę o stokroć. Streściłem w niej kilka lat swojego rozwoju w 85 praktycznych rozdziałów wypełnionych konkretami. Darmowe fragmenty już dostępne na stronie internetowej przemekwojcicki.pl lub w linku w opisie. I nie, nie jest to żadne zbieranie danych do newslettera, po prostu wchodzisz w linka i od razu masz całą treść. Nie zbieram żadnych maili, nic z tych rzeczy. Książka została wydana w edycji limitowanej do 100 egzemplarzy. Tak się składa, że robiąc ostatnio porządki, natknąłem się jeszcze na kilka z nich. Także na stronie przemekwojcicki.pl znajdziesz darmowe fragmenty, darmowe rozdziały. Znajdziesz również możliwość zakupienia tej książki właśnie w edycji limitowanej, zostało kilka egzemplarzy oraz w e-booku. Na tejże stronie znajdziesz również transkrypcję podcastów. Więc jeżeli myślisz o zakupie tej książki, to lepiej się śpiesz, ponieważ ilość egzemplarzy jest mocno ograniczona. Miłej lektury i do następnego. Hej!